Cześć, witajcie w Królu Arturze. Mamy nowe wydarzenie związane z walentynkami i różyczką, która tu dla nas krwawe prezenty przygotowała. No może nie takie krwawe, ale to zaraz się przekonamy. Więc walentynki nadchodzą. Robi dla nas właśnie Rosier specjalne czekoladki dla bohaterów. No i jak one będą nam smakować, o tym dowiemy się za chwilę. Tutaj mamy no, szczegóły, więc wydarzenie będzie trwało do dwudziestego lutego. No, trzeba będzie zużyć staminy, w zależności od tego, ile staminy zużyjecie, no to zarobicie tyle tych czekoladek, żeby je później w sklepiku wydać. No i dobra, i tutaj są już szczegóły. Będzie można tą staminę używać w main story, a więc to temu się też chwilę przejrzymy. No i tutaj w zależności od tego właśnie ile tej staminy, no to tyle czekoladek dostaniemy. Tak to wygląda. Tutaj jest sklepik, więc do sklepiku też zajrzymy, ale najważniejsze to tu chciałem Wam powiedzieć, to są te specjalne czekoladki, które tam nie wiadomo co w sobie kryją. A więc no tu mamy co kryją, mogą być kryształy za darmo, oczywiście złoto, tikety, kamyki do zmieniania statystyk na naszych itemach i tak dalej, i tak dalej. Więc zaraz sobie zobaczymy dokładniej. Ale słuchajcie, jeszcze tylko krótka wzmianka, już tutaj większość osób dołączyła, jest jeszcze kilka osób wyszarzonych, zapraszam nieustannie nowych do wsparcia kanału. Tutaj jest ciągle aktywna misja właśnie z Niki, więc ja mogę rozsyłać wszystkie te nagrody. Ci, którzy dołączyli, oczywiście już je dostali. Zachęcam do odnowienia wsparcia i nowych graczy do przystąpienia do tego programu. Opis będzie oczywiście w komentarzu. No i przechodzimy do gry. Słuchajcie, ja jestem tutaj co prawda w pop-up ofertach, ale to nie bez kozery, bo ja tu oczywiście nic nie wydaję, ale żebym nie zapomniał Wam powiedzieć, wczoraj znalazłem tutaj ofertę za free, właśnie też związaną z walentynkami. Za darmo było właśnie tutaj dziesięć bodajże tych rate up ticketów i jeszcze jakaś stamina, tak więc jeżeli ktoś to przeoczył, to nie zapomnijcie sprawdzić te oferty pop-up. Natomiast teraz już idziemy do właśnie Rosier Blood, Bloody Valentine Event. No i tu mamy wszystko wypunktowane, tak?
Jeżeli użyjemy trzy, tutaj te linki, te strzałeczki nas prowadzą bezpośrednio do main story. No i jeżeli wydajemy, jesteśmy na wczesnym etapie w kampanii normal, wydamy na przykład trzy staminy, no to zarobimy trzysta sześćdziesiąt tych czekoladek i jedno pudełeczko. Pudełeczko zawsze jest jedno. Jeżeli już jesteśmy w Hell, tak, w tej, tutaj w main story, no to od siódmego rozdziału trzynaście staminy i wtedy zarobimy tutaj tysiąc pięćset sześćdziesiąt czekoladek. To możemy wydać w sklepie eventowym. No i tu widzicie bodajże tak tysiąc pięćset sześćdziesiąt, więc trzeba by tysiąc biegów po trzynaście staminy zaliczyć, żeby kupić sobie tutaj właśnie ten Hero Summon Ticket Mysterious. Tylko że on jest... A nie, tu pięć chyba tych ticketów w takim razie, bo on jest niebieski i tu można dostać albo Heroesa niebieskiego, co się z reguły zdarza, albo legendarnego. Tu po-, podobnie jest z reliktem. No, nagrody sobie ocencie, co tutaj potrzebujecie. W każdym bądź razie no, jest wiele ciekawych rzeczy tam w main story i jeśli je tutaj, no dla mnie troszeczkę o tyle pechowo, że ja sobie zacząłem właśnie trzygwiazdkować to main story, więc ostatnio wydałem na to sporo staminy. Został mi tutaj rozdział dziesiąty, więc... A, to jest hard w ogóle. Więc jeżeli ktoś wie, jak Chrom Kruaka przejść w rozdziale dziesiątym na trzy gwiazdki, nie mając zielonego reliktu do Morgany, to dajcie znać w komentarzach. No tu mi jeszcze zostały jakieś pojedyncze stage, gdzie tutaj Morgana rzuca jakieś block damage na siebie i swoich minionków i też jeszcze muszę nad tym popracować, ale tutaj może inaczej spójrzmy. Jest wiele tutaj rzeczy, których mi zwykle właśnie w main story brakuje. No może akurat nie tych kamieni, które też są w main story, ale o, tego mi zawsze brakuje, tak, tych bro, brosz. No i tutaj zawsze sobie możecie zobaczyć, że mamy main story hard, main story hell. Można tam wejść i tego pofarmić. Pyłu też ciągle jest mało. Akurat tego to są też surowce, które można kupić w sklepiku, ale można też w main story farmić. No i, i te kamienie, tak, ich też ciągle jest dosyć mało także w main story. No i wszystkie rzeczy, tu <laughs> widzicie, mam bardzo ich malutko. To jest na przykład właśnie ten Moonlight Lake Stone do wytwarzania Vigor setu potrzebny, więc też w main story Hell jest do farmienia. Ten jest na przykład do tego Counter Attack setu. No to w zależności od tego, co Wam potrzeba, można sobie to nafarmić i już sami tutaj ocencie, czy te nagrody są tutaj warte uwagi. No ja na pewno, na pewno trochę skorzystam. Fajnie, że wydarzenie eventowe jest. Pamiętajcie o tym bilecie z pop-upu, o tej ofercie darmowej, jeżeli nie odebraliście. No i pamiętajcie o wsparciu Giercowni. Wysyłam na bieżąco wszystkim nowo przybyłym nagrody i czekamy na kolejną misję. One nie są za często, ale jak tylko się pojawią, kolejne nagrody będą rozsyłane. To tyle ode mnie na tą chwilę. Trzymajcie się. Cześć.